Widzowie, z tej strony Jadu. Pewnie mnie pamiętacie z przedwczorajszego filmu. Mm. Wczoraj nagrywałem z Atomem. Dzisiaj będziemy sobie oceniać e, film pal- piosenkę Paliona Zielony dwa. Zobaczymy, jak on to zrobił, bo jeszcze nie słuchałem. No i, post- i postaram się ocenić. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba, a my już zaczynamy. Musiałam zrobić pauzę, bo musiałam włączyć telewizor i już. Niezłe, niezłe. Widać, że jest zielone. Mm. No, powiem szczerze, że świetne. Kicia, powiedz coś do kamery. No powiedz. Kicia jest... Nie. Moja pani Kicia nie chce jednak nic powiedzieć. Szkoda. Indy! No chodź. No chodź. Chodź, poznamy się z moimi widzami. Widzowie, to mój piesek. Indy. Indy? Jak tam, podoba ci się? No daj łapkę. Daj łapkę. Jak ci się podoba piosenka? Jak ci powiem? Dobra? Indy, pokaż. Dobre, co nie? Tak, bardzo fajna piosenka. Dzięki! Ja stawiam na zielone dwa, yy, że takie pięć na dziesięć. Teraz sobie włączymy czerwone. Ja jestem na Spotify'u, więc jak będzie, będzie wam przeszkadzać. Yy, na zielone, palion zielone dwa yy, oceniam. Yy, Palion zielony dwa ocenka. Hmm. No dziesięć na dziewięć, jeśli mm, czerwony będzie yy, gor gorsze, to, to dam dziesiątkę, a dziesięć na dziesięć. A tak to na razie, żeby da, daję dziesięć na dziewięć, bo może czerwone będzie lepsze.
Jestem na Spotify'u. Taki obrazek. Ładny, co nie? Widzowie? A chcie, jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda... O, jestem na Palion. Tutaj możecie zobaczyć. Wszystkie piosenki Paliona są. No prawie wszystkie. No, jeśli... Więc jeśli chcecie, to wchodźcie na, pali na, na Palion. Jeśli macie dis, znaczy Spotify, Spotify, no to wpiszcie sobie Palion i będziecie mieli po prostu wszystko. A jeśli Palion, ty to oglądasz, twoje piosenki są najlepsze. A jeśli chodzi wam, mm, czemu mam taki y, pokój, akurat to nie jest mój. Dogłośnijmy trochę i pójdziemy do mojego pokoju. Przepraszam, jak będzie wam zacinać. Mam taką straszną kamerę w telefonie. O. To jest mój pokój. Wiem, cały, cały yy, w tym, cały bajzel mam tu. Bajzel. Ale wiecie, jak się kolekcjonuje Lego czy inne takie. O, chyba coś widziałem. Eee, co tam robi Miki? Zobaczcie. Czekajcie. Ja wam przybliżę. Jeśli tam nie widzicie czegoś, to tam jest taki... Tam o. Tam jest jakiś Mikołaj, jakaś ksiądz, ksiądz, czy kto, kto tam był? Jakieś dzieci, które klaszczą. Mogę wam powiększyć. O. Jeśli nie widzicie, to, to szkoda. Możecie się przyjrzeć. Przepraszam, jak wam zasłania ta siatka i mm, wszystkie ubrania. Przepraszam, mieszkam, jest, mam dopiero... Jeśli napi no, napisaliście w komentarzu poprzednim, ile mam lat i D i Daisy i Atomix, yy, to wiecie. Co oni tam robią? Jakaś czapka wojskowa, jakiś strój wojskowy widzę, jakieś wojskowe marynarze, kurteczki, no Miki tam stoi, czapeczki mikołajowe się tam. Jeśli nie widzicie, to wam mogę powiększyć bardziej. No sorry, że widzicie moją twarz. Siema.
A pal... Czerwone oceniam na dziesięć na, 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 dzie- na dziesięć na dziesięć, a ż- czerwone też, zielone też.
Kto widział dziób dziuba, jak wygląda dziób dziób? Komu w końcu się uda odpowiedzieć jak z nut? Czy to
To widzimy się z tą piosenką. Stawcie łapeczki w górę, subskrypcja i żegnamy się z Kicią, Indii i ze mną. Elo.